Siemano mordeczki, z tej strony Gorgo. W dzisiejszym odcinku muszę wam coś pokazać, o czymś z wami porozmawiać. Mm, można by powiedzieć, że ktoś z mojej rodziny, członek mojej rodziny zamówił fingerboarda dla kogoś innego z rodziny. Nie będę tutaj za bardzo mówił, bo to jest nieważne. Ważne jest to, że ten fingerboard przyszedł i okazał się totalnym badziewiem. Zapraszam do oglądania. Normalnie bym nie hejtował takich rzeczy, gdyby nie to, że ten fingerboard wcale nie był tani, ponieważ kosztował chyba ponad pięćdziesiąt złotych plus przesyłka. Yy, okazało się, że to są dwa w zestawie i tak naprawdę okazało się, że to jest totalne badziewie. A dlaczego? A właśnie dlatego, że przyszło coś takiego. Totalnie cały metalowy z papierem ściernym od góry. Dosłownie taki typowy papier ścierny. Traki przyszły typowo metalowe do zmontowania z kółeczkami metalowymi bez łożysk w środku oczywiście. E, one są bez łożysk. No ogólnie jakoś bym to zdzierżył, gdyby nie fakt, że one w ogóle nie mają żadnej gumki, więc nie mają żadnej, a to żadnej amortyzacji. E, na aukcji tego za bardzo nie było widać, także więc wkupił trochę w ciemno. A czemu badziewne? Ponieważ przy montażu, przy dokręcaniu śrubek, przy dokręcaniu śrubek, czajcie, czyli przy normalnej rzeczy, przy dokręcaniu śrubek skończyło się to tak. Po prostu połamało się, połamało się w rękach, połamały się traki w rękach i oczywiście wymiany nie udzielono. Yy, tak samo jest z tym drugim trakiem, totalnie się odłamał. Próbowaliśmy to jeszcze troszkę przykleić, ale no nic nie zdaje egzaminu, ponieważ są, o, ponieważ są po prostu troszkę za ciężkie. Yy, nie będę tutaj mówił, jaka to firma i tak dalej, bo to nie o to chodzi. Chodzi tylko o to, żebyście uważali, co zamawiacie na internecie, jakie fingerboardy, szczególnie jak chcecie trochę zaoszczędzić, ponieważ jak widzicie, czasami zaoszczędzenie kończy się właśnie czymś takim, że wtapiacie pięć dych, jesteście pięćdziesiąt złotych w plecy i, i tak i tak musicie wydać drugie tyle, żeby kupić sobie lepszą deskę, albo po prostu taką, która będzie jeździć. Dla porównania mamy tutaj Granta, drewienko prawdziwe, lżejszy, ruchome traki, kółka się kręcą z łożyskami, wszystko fajnie się trzyma, papier ścierny wygodny dla palców. Tutaj znowu mamy deskę metalową, ok, jeszcze to przeżyjemy, ale ciężkie traki, kółka się fajnie kręcą, co prawda, ale są metalowe, więc to będzie ciężko się po... głupio się będzie jeździć, będzie się ślizgać przede wszystkim. No i metalowe traki w ogóle bez amortyzacji, czyli będziemy jeździć cały czas prosto, nie da się skręcić, nie da się wylądować pod kątem ani nic, no nie da się nic amortyzować tych lądowań naszych, nie? Czyli lekko pod kątem wylądujecie, no i nie ma opcji, bo one się nie zginają, przez co łamią się na przykład później traki.
No i szukacie trochę taniej na internecie, a później wychodzi jak wychodzi i kupujecie badziewie. Dlatego powstaje ten filmik, żeby was ostrzec i żebyście zwracali uwagę na to, jakie kupujecie przez internet deski. Piszcie w komentarzach, dajcie znać w komentarzach, jakie fingerboardy wy kupujecie. Niech ludzie, którzy jeszcze nie wiedzą, niech sobie zasugerują się chociaż komentarzami, które firmy są w miarę git. No i możecie tam dawać jakieś znaki, informacje i tak dalej. No chyba to tyle jest na ten temat. Chciałem was po prostu ostrzec przed tym, żebyście nie kupowali takich metalowych badziewi, bo to widzicie, jak to się kończy. To nawet nie były używane deski. Nikt ich nie użył. Czajcie, to przy pierwszym montażu się rozleciała pierwsza deska i przy drugim montażu się rozleciała druga deska. Czyli to nie jest tak, że to był przypadek. Dobra, ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że was ostrzegłem na czas i miłego dnia. Tak wam jeszcze z bliska pokażę, widzicie? Pa, pa gość. Tak to wygląda. O, o, o. A tutaj macie te traki, nie? Patrz. Widzisz to? No przecież to widać, że to ewidentnie, no. Halo, co, co, coś tu nie gra, tak? Co, coś tu nie gra, no. Znowu mi ostrość łapie na mordę, no jelo. Dobra, co, co, coś tu nie gra, tak? Tak to powinno wyglądać. Fajnie zgina się. Ja nie mówię, że identyczny.
To jakie kupujecie przez internet?
Dokładnie. Zwracajcie uwagę na to, jakie kupujecie przez internety, fingerboardy. Czekajcie sobie, obrócę ekranik. Jedną rzecz jeszcze chcę dopowiedzieć na sam koniec, ponieważ zapomniałem o tym powiedzieć. Chodzi o to, że nie chcę hejtować żadnej firmy, która robi fingerboardy i tak dalej, bo może akurat przyszedł do mnie wadliwy egzemplarz. W sensie do mnie, do mojej rodziny, nie? Może to jest akurat jeden na tysiąc, ale wadliwy, nie? Jednak uczulam, żebyście sprawdzili dokładnie i kupowali to, co jest przynajmniej pewne. Miłego.